Siemanko, z tej strony bloodisTV i dzisiaj niespodziewany nie, odcinek. Niestety, no, czuję, ja tu miałem mówić stety, ale już wbijamy Dynamike'a. I wiecie, co ja teraz zrobię głupiego? Zagram sobie mecz, będę siedział w krzakach. No, ja chcę Dynamike'a, k, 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 Dynamike'a. I mam dla was te skrzynki takie. Jedne. Cztery. Ciekawe, czy on będzie wiedział, że... <laughs> Nie, ja nie lubię się kampić, wiecie, ludzie, tak mi wszystko... O kurde, tutaj. Ja pip. Kurde, mi się tak chce, dobra. Ach, nie mogę się powstrzymać. Żeby tam przejść, o tu, o tu, o tu, tu. Bacuś, bacuś? Nie, zawiedził mnie. Du, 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 du. Du, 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 du. Dobra, kurde, ale to jest... Ten film będzie montowany, ale muszę zrobić wcięcie, jak przeklnę. Bo nieraz mi się zdarzy, wiecie, ludzie. On mnie szuka, ten Barley. Szuka, szuka. Chciałem mu zaśpiewać piosenkę dziwną. Szuka buka swego buta. Ale tam chyba walczył. Ale wolę tutaj pójść. Schowdowny. <laughs> Dobra, ale tutaj patrzcie, co dobra, zdarza się. Dostajemy plus 6 pucharków. I odblokowujemy najpierw skrzynkę. No i odblokowujemy najpierw skrzynkę. A w skrzynce 19 końców, genem. Punkty do geny. I jeszcze tylko jedno. 18 końców, 5 punktów do Shelly i 6 punktów do Brocka. Teraz, kurde, jak się tu robi screeny? A wiem, żeby sobie tak fajnie zrobić screena.
Wow, cieszę się bardzo. Screen robimy i wracam zaraz do was. Co się stało? Ale mi się zwiesił telefon. O, o. No i patrzcie, co to za postać. W końcu nie mogłem się jej doczekać. Dynamike! Zagramy sobie duo showdown, bo się boję. Ale ja się cieszę. Nigdy nie grałem Dynamike'em. No gdy, znaczy, w ogóle on ma... A, <laughs> zastanawiałem się, jakiego on ma ulta, ale teraz wiem. Bo on ma taką bombę ultową. Yo, z Karlem gram. Ole mi lad. Zbuntowana Anna. Niestety. Dobra, ale nie będę przedłużał odcinka i tak mam zero. Z Karlem nawet słabym grałem. Otwieram skrzynkę. O, w skrzynce. O Jezu. Karla dropnąłem! Ja nie mogę! Ludziska, słuchajcie! Jaki opening! Ludzie, dobra, na tym kończymy odcinek. Ja nie mogę, po prostu jestem ucieszony. Trzymajcie się, pa pa!